Tak, no i dzisiaj latamy, słuchajcie, na Sigmie 10. Mam ultra lekką uprzęż do Hike and Fly, to jest rozmiar 25. Moja masa startowa to 97 kg, także chyba idealnie. No i powiem wam szczerze, że bardzo długo unikałem advance'ów, wiele lat, a to dlatego, że do jakiegoś tam modelu chyba, nie wiem, szóstego czy siódmego nie podobał mi się bardzo handling. Natomiast tutaj muszę wam powiedzieć, że jest znaczna różnica. Skrzydło jest naprawdę miłe, po prostu w dotyku, w sterowaniu. Bardzo łatwo mogę tutaj wykręcać słabe noszenia. Jak widzicie, jest całkowicie wszystko zadekowane. Śnieg jest jeszcze w górach, a ja cały czas tutaj wyjeżdżam wyżej i wyżej i wyżej. Dla mnie jest to bardzo duża zmiana, bo zawsze latałem na skrzydłach małych, 19, 18, 20, 22 metry. Teraz mam <laughs> 25 z powrotem. Także czuję się po prostu jak na autopilocie. Praktycznie nic nie muszę robić, żebym wyjeżdżał do góry. To skrzydło to nie jest jakieś strasznie niebezpieczne skrzydło. Myślę, że w klasie bezpieczeństwa na pewno przesiadłem się o kategorię niżej z freestyla swojego. Takie po prostu, wydaje mi się, spokojne sportowe NC, tak? O niezbyt dużym wydłużeniu, około 6,3 na to wygląda. Mój freestyle miał 5,8. Także za dużej różnicy dla mnie tutaj nie ma, poza tym, że po prostu mogę wyjeżdżać do góry praktycznie wszędzie, tak? Teraz mam założone centro, nie wiem ile, bo ja nie latam z elektroniką za dużo. Coś mi tu pipa, także jedziemy do góry. No, zrobię wysokość i może polecę do domu po prostu, no. Źle mam oczywiście wyregulowany speed, bo po co? Także siedzę tutaj, jakbym siedział na nocniku. No i na razie mi się leci bardzo dobrze, no. Ach, ale to za mało, żeby cokolwiek o tym skrzydle wam powiedzieć więcej. Więc nie będę nic mówił więcej może. Co to są za oznaczenia w ogóle? 80, 40%, 0. Do czego to ma służyć niby? To już trzeba jak jełopom tutaj wszystko narysować, żeby było wiadomo, ile jest wciśnięte?